Cześć, witajcie, z tej strony Troiks dwadzieścia jeden. Dzisiaj gramy w e, operatora sto dwanaście. Właśnie nie wiem, czy to powinno, jak to się powinno mówić, bo w sumie to jest sto dwanaście operator, czy jakoś tak, one man two operator, przynajmniej tak mówią w grze, ale jak to oryginalnie jest, to nie mam pojęcia. Dobrze, anyway. Operator sto dwanaście, zagramy sobie w giereczkę. E, zagramy sobie w sumie tak, bo, no, bo jak to powiedzieć, kupiłem grę ze względu na ostatni dyżur, tak zwany scenariusz, czyli zombie. I sama gierka fajna jest, powiedziałbym, że takie pięć sześć godzinek można pograć. Eee, plus jakieś powiedziałbym dziesięć na scenariusze. Du-, dużo jest D L C-kowych scenariuszy, ale nie, nie jest jakoś tam super rozbudowane. Chyba najbardziej z tego co ja patrzyłem, to właśnie ostatni dyżur i pandemia jest taka ciekawa, a poza tym to, co mogę powiedzieć? Zobaczycie, jak gierka funkcjonuje po prostu od, po prostu od gameplayu. Uważam, że warto po nią pograć, no ale nie jest, żeby siedzieć przy niej dużo godzin, bo widziałem jakiegoś tam, przyznam się, zobaczyłem jakiegoś chińskiego gracza, jakiegoś gifa wysłał, gdzie się pojawia tych takich, e, jak powiem nazwę, tych takich bublów gwiazdkowych co sekundę praktycznie, także to trzeba ostrożnie z tą gierką uważać. No dobra. Więc tak. Jedną z fajniejszych rzeczy, którą mi ta gierka pokazuje, są właśnie tego typu, nie wiem jak powiedzieć, fun tipsy, albo może nie te co fun ticksy, co coś, co faktycznie może uratować komuś życie. Także, także najważniejszą rzeczą jest, pamiętajcie, żeby zadzwonić pod numer sto dwanaście, jak będziecie w Europie. A przynajmniej w Polsce. Więc tak, tak się gierka prezentuje. Mniej więcej mamy jednostki straży pożarnej, jednostki policji i jednostki oczywiście tego, yy, pogotowia ratunkowego. No i to wiadomo, są się wszystko dzieli na pododdziały, bo wiadomo, że są pojazdy techniczne, yy, ratownicze, wys-, ratownicze wysokości, cysterny, tak samo jak na karetki, yy, karetki na ambulanse, na paramedyczne samochody, yy, motocykle i wiadomo, a policja, to już nawet nie będę mówić, że policja, tak zwana lodówa, suka, czy inna reszta tego typu rzeczy. No i są śmigłowce. Więc back to it. E, muszę pierw zobaczyć, czym operujemy, bo wiecie, to do różnych rzeczy są potrzebne ró-, różne, różne funkcje, także wiecie, takie zrobimy tutaj małego cut i ja będę miał wszystko rozpisane specjalnie. No dobra, więc mamy wszystko, że tak powiem, porozkładane. Teraz zajmiemy się rozłożeniem jednostek. Więc tak, z tego co widzę, mamy tutaj szpitale, jednostki policyjne, takie dość normalne rzeczy. E, rozpiski <laughs> moim zdaniem chyba są proste. Jeżeli ktoś by się kiedykolwiek pytał, no S J G to prawdopodobnie sprawdź tak sobie po prostu śpianko specjalistyczna jednostka gaśnicza i, i tyle. Aha, dobra. Także mamy to. Jak to będę chciał mieć zrobione? Więc będziemy chcieli mieć to tak zrobione, że tak, pojazdy typu ciężkie. Powiem wam, że będę chciał trzymać mniej więcej tak w, tutaj w okolicy. No wiecie, bo to takie tak patrole na logikę będę je trzymał, wiecie, tak gdzieś tu w okolicy, gdzieś w dalszych dystansach. Pierwszy oczywiście mówię to oczywiście o policji. Patrol trzy, cztery, pięć. Tutaj sobie zapewnimy mniej więcej jakieś takie luki, jeżeli chodzi o ateków. No mówię, no bo to jest jednak ciężki, a jak ma kto co coś gdzieś dojechać, to niech to będzie, wiecie, w centrum na start. Tak samo jak będę chciał mieć cysternę, no pojazdy strażackie, to tak mniej więcej będę trzymał, no, w strażach. No po co mają być gdzieś tam są w patrolach. Jedyne co to... Czekajcie, mamy jeden szpital, tak? O cholera, to niedobrze. No to na razie zróbmy tak, że sobie to rozłożymy w taką, taką ścianę. Dwie karetki niech będą cały czas w takim razie w pogotowiu. E, mamy ambulanse T, to są transportowe tak zwane. Czyli jeżeli trzeba gościa, wiecie, zanieść do, do szpitala naszego, także niech to sobie będzie tutaj. Q R F-y, no to raczej self-explanatory sytuacja. Cokolwiek, wiecie, się wydarza, uznam, że nie będzie nam potrzebny patrol czy inne tego typu rzeczy. I mniej więcej tak to będzie wyglądać. No i lotnik, no to jak, bo jak kiedyś powiem wam, ktoś się zapyta, co to znaczy lotnik, jakiekolwiek po nomenklaturze. Mm. Dobra, nie powiem, że udaję, że znam to słowo, w sensie wiem, wiem co to, jak, jak to w głowie jest powiedziane, ale nie, ale Kolsig lotnik to po prostu uznajmy, że jak ktoś by tego nie wiedział, no to
Patrolling.
o, i właśnie o co chodzi nam, koncert. My się właśnie koncert, powinniśmy zabezpieczyć policję,
What you want to put?
policję, straż pożarną i medyków. No dobra, no to co myślimy, nasz pierwszy ten. I mamy też incydent. Pożar w parku. W parku płonie kilka drzew i krzewów. Ogień się rozprzestrzenia. No to już lecimy ze strażą pożarną.
Going there.
No dobra. To jest duży pożar, także weźmiemy...
Awaiting orders. ten four.
Ściągniemy drugą straż pożarną z miasta. I teraz tą imprezę. No dobra, no to co?
Karetka. Wiem, że jednostka antyterrorystyczna może się tam nie przydać, ale tam na pewno wrzucimy jednostki e, przeciw anti-riot, jak to mówią. Oraz no powiem wam, że przynajmniej jest to taka przy, w mojej głowie taka dobra, jakby to powiedzieć, yy, zróbmy tak, w takim razie to tu, a to tu. Yy, dobra praktyka, taką, którą, że tak powiem, w lotnictwie się używa, żeby mieć straż pożarną na miejscu. I mniej więcej tak to jest. Mamy wyjazd, oni sobie tutaj jeżdżą i patrolują po tych terenach. Chyba że każemy im, wiecie, gdzieś tam stanąć w jakichś tam ee, miejscach. Na przykład ja bym sobie powiedział, że o, mamy incydent. Zgłoszono przekroczenie prędkości. No jest, zaczęło się. No i gonimy. Fajna gierka, tylko że się nudzi po pewnym czasie, muszę wam przyznać. O! Porzucony bagaż. Próba interwencji podejrzany. Złożenie bombowe, niezbędna interwencja sapera. Czy my mamy sapera? Oj, my nie mamy saperów. Także weźmiemy wóz z, ciężki, z ciężkimi oddziałami. Eee... Dobra, tutaj mamy incydent. Potrzebna interwencja strażaków. Poważne prace techniczne. No to technik. Proste. No i tak to mniej więcej wygląda. Dobra. O. Straż pożarna, cała reszta, stoi jakieś obywatele. Dobra, i kolejny incydent. Zobaczymy. Zgłoszona osoba mająca objawy udaru słonecznego. E, wyślemy tego. E, Q R F-y medyczne. W ogóle mogłem to nazwać Q R F jeden M napisałem, a tak teraz sobie myślę, mogłem po prostu mieć Q R F jeden M, a napisałem Q R M. O, i leczymy gości. Prawdopodobnie. Kolejny incydent, potrzebna pomoc, jeden ranny. Eee, paramedyków podeślemy. No wiecie, tak w większości to jest takie self-explanatory. Co jest najbliżej, tam se pojedzie. Chyba że się dzieje jakiś poważny incydent. Alarm przeciwpożarowy. Eee, przejazd na czerwonym świetle, no to tutaj. O, i widzicie, że to się przemieszcza. To wiadomo, nie będę patrolował, tylko kurczę, Q R F od tego są. Zwłaszcza, że wiecie, to jest tak trochę na logikę, jakby nie, jakby nie popatrzeć, bo jak, jakbyśmy ścigali karetką gościa za przekroczenie prędkości albo wozem e, antyterrorystycznym, to jednak byśmy tam nie dojechali za nim szybko. Jak wygląda sytuacja? Podejrzany bagaż. O, i, i są złączone incydenty pierwsze. Zepsuta sygnalizacja świetlna. Eee, wyślemy Techników i patrol ściągniemy. Ci wracają do bazy. Tutaj jest dojazd do rannego. Urządlona osoba. No to... Dobra, ten pościg, no to dojechaliśmy. No dość prosta sprawa, czyli będą pieniążki do zapłacenia. Zawsze kurde podziwiam tych yy, osoby, które pracują, wiecie, jako A T C w wieży albo właśnie tego typu operatorów, bo oni nie mają takiej fajnej mapki prawdopodobnie aż tak, że widzą, co gdzie jedzie. Przynajmniej tak myślę. Picie alkoholu w miejscu publicznym? Co? Jak tak można? Wyzywamy drużynę swatowską od razu tam. Znacie zasady. Przecież to jest najgorsza możliwa choroba. Przepraszam, jaka choroba? Przejaw. O, incydent. Interwencja. Kilku podejrzanych. Mam podejrzenia do aresztowania. Przyjmuję z kajdankami w miejsca w pojeździe. Eee, weźmiemy transporter policyjny. Wydaje mi się, że antyterrorystów można. Chociaż... Dobra, zróbmy tak, taki patrol. Ja bym osobiście przy tego typu rzeczach jeszcze bym dał e, pomoc medyczną w sumie, żeby była w razie czego. Chociaż każda z tych tutaj jednostek jest kwalifikowana, żeby udzielać jakiegoś rodzaju pomoc medyczną, no ale... O właśnie, o, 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 o. Pijany kierowca. Pierw go zatrzymajmy i weźmiemy patrol, niech do niego jedzie. I tutaj już widzę problem, jaki mamy. Zobaczcie, bo tu nam się za dużo policyjnych jednostek koncentruje. Tutaj jest jako tako spoko, przez to, że na środku zostałem, ale tutaj jest... O, o, o. Eee, dobra. Ślimy porzucony bagaż kolejny. Chyba że długo to zajmie? Nie. Cholera, powiem wam, że tu się bym zastanawiał. Dobra, zróbmy tak. Incydent, potrzebna informacja strażaków. Poważne prace techniczne. Wóz techniczny mamy. Dobra, techników możemy stąd zabierać już w takim razie. Sprawa rozwiązania, niech ci jedzie. Okej. O Jezu, ile tu policji mu jedzie. Ej, pobrałem. Pijanego kierowcy? Tutaj nie ma prawie żadnej karetki. E, pościg. Podejrzani próbują uciec. E, weźmy ten. Blokujący obiekt, zabezpieczenie terenu. Aha, a dobra. Incydent. Zmiażdżony przez tłum. O cholera. Natychmiast. E, zmiażdżony przez tłum.
Copy. All units are out.
Kurwa, śmigłowiec wzywam od razu. Proste.
Going back to base.
Wydaje mi się, że to może być poważne. Żadna interwencja policji kilku podejrzanych blokuje ulicę, może spowodować korki. Dobra, no to robimy tak. Wzywamy techników. Jeśli jest tu patrol. I właśnie to jest to, że brakuje nam ludzi, osób. Stłuczka to jest. No dobra, to dużo nie powinno być, także... Ee, transporter policyjny weźmiemy. Niech tam dojedzie. Dobra. Ech, trzymam te dwa ambulanse, no bo to jest jednak taki priorytet, żeby trzymać takie rzeczy. To po prostu trzymać. Bo nigdy nie wiadomo, co się stanie. Pomoc rany medyczny, interwencja, duży pożar na miejscu zdarzenia. Duży pożar, dobra. Interwencja medyków. E, jeden ranny. I właśnie to jest to, że... Dobra, tu jest transport na jedną osobę. To szybko tam dojedzie. O właśnie. Atak padaczki. Mm, pierw zabezpieczmy. Niech dojedzie e, Q R F medyczny. I od razu karetkę wyślimy z tego, z centrum. Znowu. Udar słoneczny. O właśnie, tu karetkę weźmiemy stąd. Dobra. Na razie jest dobrze. Na razie dobrze się trzymamy.
Man, I'm sick of this music.
O! Incydent. Picie alkoholu w miejscu publicznym, no to taki incydent z dupy. No ale ten radiowóz przekieruje.
Fire engine needed.
Radiowóz... A, dobra, czyli tam dojeżdża. Udar mózgu. To ma udar mózgu. Potrzebna natychmiastowa interwencja. Yy, do tego od razu śmigłowiec do udaru mózgu. Dziwnie wygląda. Ale widać, że trzeba specjalistyczną pomoc. Dobra, potrzebni strażacy dojeżdżają. Eee, kieszonkowiec, no serio. Dobra, dawaj. Patrol stąd ściągniemy. Chociaż ten szybciej dojedzie, ten szybciej dojedzie. To wtedy nie. Ale nie, nadal będzie trzeba tam coś ogarnąć. Koncert jest dobrze. Ekshibicjonista <laughs> obnaża się na ulicy. Czekajcie. Yy... <laughs> No dobra, no niech antyterroryści do niego przyjeżdżają, no nie ma tego, no. Głupio to będzie wyglądać, ale wiecie, no co poradzisz. Yy, kolejny incydent mamy, przekroczenie prędkości. No to wyślemy. Wiecie co, na razie zostawmy tego, tego. Niech policja sobie z tym poradzi, znaczy patrol. Bo trzeba mieć jeszcze przewóz osoby. Dobra, jak leci z tym ten? Zaraz dotrze. Mamy jeden szpital, to jest...
Jak na całą okolicę może być. No dobra, tu wyślemy ten patrol, trójkę. Tutaj cały czas zabezpieczamy imprezę. Mamy
Standing by.
wodę full, tu też wody full. Ej, czy moglibyśmy używać jednostek, yy, wiecie, do...
Suspects in custody requesting transport.
Czy, czy moglibyśmy wysłać armatkę wodną policyjną do gaszenia pożaru? Jestem ciekaw. Aż, wiecie co? Wiem. Aż kusi mnie, żeby nie zapytać, wiecie, sierżanta Bagietę. Czy jest taka możliwość? Dobra. Pomoc medyczna, jeden ranny. O! I to jest właśnie ta część sto dwanaście.
Sir, panic broke out during a concert.
Takie pytania. E, z, wydaje mi się, że zachowanie.
Sir.
And what's the situation with the other patrons?
Many of them are panicked. Police action is required.
Dobra.
What happened?
Someone has gone mad and started attacking the concert patrons.
Dobra. E, ilu jest rannych?
How many people were injured?
We know that several people are currently injured.
Mhm. Jak bardzo ranni?
How badly are they injured?
To musimy wiedzieć.
Most have minor wounds, but one person has been bitten through to the muscle.
O kurde. Czy jest uzbrojony?
Were any weapons used?
He attacked them with his bare hands and teeth. He was reported to be biting them.
All right, I'll take care of this.
Yes, sir.
No dobra. A, tak. I tu, tu musimy sami. Wypadek na koncercie. Dobra, schować. I teraz tak. Chcemy na pewno radiowóz, bo jest najszybciej. Chociaż jednostkę antyterrorystyczną.
Going there.
Wyślemy tak. A jedna jest do skóry. Wyślejmy jeszcze do tego karetkę mniej więcej, bo nie wiemy, w jakim stanie ta będzie. Jak ten wygląda? Dobra, to się radzi. Jedna osoba stara do skóry przegryziona, to śmigłowiec przeleci. Oddał strzany! O kurde. Agresor, zainfekowany. Pierwszego zombie mamy. O kurde, widzicie? Kradzież w sklepie. Straż, alarm przeciwpożarowy. No to wiadomo.
Awaiting orders.
Dobra, zobaczmy, jak tam się akcja dzieje. Dobra, agresor ogarnięty, zaatakowana kobieta, zaatakowany mężczyzna, panikujący mężczyzna. Wszystko ogarniamy. Podrobiona recepta, no to dawaj to.
My partner and I already took care of that earlier today.
O, mamy kolejny incydent jakiś ciekawy. Walka w sklepie. Mężczyzna zaatakował ludzi w sklepie.
Receiving.
Wyślimy patrol. Wóz pancerny. Brzmi nieciekawie.
Awaiting orders.
Eee, mamy karetkę, żeby tam dojechało? Nie, musimy wysłać. Wyślijmy ambulans.
Going to the incident.
Też zanim oni tu dojadą. O Jezus, co tak jedzie?
Awaiting orders. Reporting.
Dobra, kolejny incydent. Prześladowca. O, to od razu ataków.
We have an aggressive individual here.
Zostaliśmy zaatakowani znowu.
Going there.
Pięścią. No to chwila, moment raczej to było.
Going there.
We are en route. Also, you have a ten eight zero
Case resolved.
No i też, tak jak przed chwilą, przed chwilą ruszałem tą kwestię, że wiecie, każda z tych jednostek jest kwalifikowana do pewnego stopnia, żeby udzielać jakieś tam K P P.
Nottingham.
Także możemy wysyłać inne jednostki do innych typów e, wydarzeń, ale to będzie takie bardzo minimalne ogarnianie czegokolwiek.
Case resolved.
Dobra.
Case resolved.
E, dużo mamy rannych, jak to się... No dobra, te zastępy policji to nie są już potrzebne.
Ready for action.
Niech tu policja stąd odjeżdża.
Going there. Operator? Awaiting further orders. Returning to base.
O. Przejazd na czerwonym świetle.
Operator?
Chwila, moment. Eee, kto kogo tu mieliśmy? Zaatakowany mężczyzna.
Okay, one four three one.
A nie wiem, tu ma więcej agresorów jest?
Roger. Going there.
Chyba, że go już ogarnęliśmy. Niech ta karetka dojedzie, trochę byłoby dobrze.
Going there.
Yes, ma'am. Want to let you know we are en route.
Złamanie kości, ambulans.
Also, you have a zero Nottingham.
Od razu.
Going there.
Koncert. Ile on jeszcze będzie trwał?
We're done here.
Dobra.
Six out of one.
We need a medic here.
Tak, wiem, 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 że są medycy potrzebni. O, czekajcie. Uciekając. O, dawaj.
Reporting. ten four.
To tego sepana od razu. Jak najszybciej to jedź.
Awaiting orders. Roger.
Nie obchodzi mnie to. Miejsce zbrodni. Dobra. Eee,
Awaiting orders. On my way.
idź tu.
Awaiting orders. ten four.
Tak.
Operator.
Gonić.
Reporting.
Tutaj. Dobra.
Ready for the next case. Going there.
Ja wam dam. Nie ucieknie gwałciciel, nie ma chuja. Śmigłowiec do takich rzeczy bym załatwił. Prześladowca. No to już...
Stingray.
Eee...
Going there.
Nie, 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 czekajcie, czekajcie.
Starting chase. Reporting.
Ściga.
Going there.
No dobra.
Returning to base.
Eee, a tutaj przejazd na czerwonym świetle. No kurde, co ty robisz, gościu? Tak, tam medycy są, medycy ogarnieli swoją sprawę. Dobra, i to zaraz się nam kończy.
Going back to base. Medical transport needed.
Reputację mamy. Jest jeszcze czwarta frakcja w tej grze, ale to poczekam, aż ona przy, pojawi się w tej grze.
Returning to base. Standing down. Awaiting further orders.
Poza oczywiście tymi, co mamy. Potrzebny transport medyczny, to mamy. O nie, nie mamy, nie mamy.
Finally over.
Eee...
Dobra, skończyło się. No to karetkę można stąd wysłać.
Going there.
Już, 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 już. No i mówię, mamy spokój. Tak oto mamy naszą, nasz pierwszy dyżur. Przekupstwa, nie przekupstwa, inne, wszystko mamy rozwiązane, także ja mogę powiedzieć, dochód dosyć spory, punkty kariery są. No co, do następnego odcinka, do jutra. Cześć.